Hej, cześć, siemano, z tej strony Sznubis i witam was w kolejnym odcinku z... Z czego? Resident Evil, tak, <laughs> tak. Dobra, to schowamy. Czekaj, czekaj. Tu, a, tutaj odtworzysz wideo. Okej, okej, dobra, ciśniemy dalej. Ym... No i co, no lecimy dalej. Tutaj wcześniej ktoś był, ale już nie ma. No ale <laughs> niedługo będzie. No niestety, ja podchodzę do punktualnie do tego drugi raz, ze względu na to, że w trakcie mi ktoś przerwał i musiałem po prostu szybko wyłączyć grę i tak dalej.
Damn it. Need the power on first.
Także, mm, także, także, czekaj, tak, tak i tak chyba? Nie, z tego tu. Tak, szybko musiałem wyłączyć grę, także dlatego, iż yy, przechodzę drugi raz i wiem, co się stanie. No, wiem, co się stanie, wiem, co będzie. Także na to chwilę wiem, co mam robić.
Jesus Christ!
I w ogóle. Dobra, dobra. Sobie wal tam ile chcesz, jeszcze raz walniesz. Wiem. A, w tego samego miejsca walnąłeś. Dobra, dobra. Już, wychodź. Czy ja muszę strzelać w niego, czy wystarczy, że będę biegał? O, jest nade mną. Dobra, strzeliłem w niego. Dobra, chyba wszedł. Może i nie. Tak, wszedł, dobra. O Boże, znowu żem się podpalił. Wcześniej jak grałem, to też się podpaliłem. Co jest? Co? A... Jak? Co? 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 Co się stało? No nie. No nie, no teraz czego się to kompletnie nie spodziewałem, szczerze powiedziawszy. Że myślałem, że on się sam jakoś ugasi, a nie, że muszę machać rękoma czy czymś. Hmm, dosyć ciekawe. Wcześniej mi się to nie zdarzyło. No ale cóż. Tak? O, tak, dobra. Pomyliłem po prostu. Dobra. Liczmy na to, że teraz w taki głupi sposób nie umrzemy. A nie powinniśmy w sumie. Dobra, dobra.
Jesus Christ!
Jesus Christ, Jesus Maria. Jest nade mną już.
O, jest dalej nade mną. Postrzelaliśmy trochę w niego. O, już jest tutaj, dobra. Nie możemy zrobić kłopot. Kurna, bo tutaj jeszcze jest coś takiego. O, widzicie? O, dobra, uniknęliśmy gituwa. Dobra, szybko teraz dzida. Już wiem, co mam robić, także uciekamy tutaj.
It's still alive?
Tak, tutaj nic nie będzie po drodze. Tutaj szybko biegniemy, biegniemy. O kurde, ty, on biegnie tak za mną szybko. Nie wiedziałem, że on tak szybko za mną będzie biegł. Wyskakuj szybko, Leon. Kładź się, kładź się. Dobra. Czekajcie, ja muszę, zobaczyłem, że mi powiadomienie wyskoczyło. A, mam wyciszone. No dobrze. O kurde, ale żebym się dał trafić. Dobra. Gituwa. Dobra, zgarniemy sobie naboje, bo czemu nie, bo wiem, że tu są. Teraz czekam, aż to tam będzie. Musimy go tutaj zastanowić w tym miejscu, mniej więcej gdzie jesteśmy. Dawaj. Jak go tu nie zastunujemy, to on nas pokona wtedy. Dobra. I stun niech walimy, dobra.
Now I got you.
I już jest po nim. O nie! Ej, ja myślałem, że on... O kurde. O, to mi się nie podoba. To mi się kompletnie nie spodobało, co zrobił. No dawaj, dawaj, dawaj. Hyc. Osiągnięcie nam nie wpadnie za to niestety, no bo już yy, raz go pokonałem za pierwszy raz, tak? Już wcześniej. No, także tego. Ja myślałem, że jak go wtedy w te oczki w oczka postrzelałem trochę. Dobra, uniczek. Dobra, dobra.
Let's do this.
Szybko, pyk do roboty. Co tu jest? O, nabojki. Weźmiemy. Dobra. Dobra, już powinno być po nim. On już nic nie zrobi teraz. Hyc. No i dobra. No i teraz powinno wpaść osiągnięcie, no ale już nam wpadło wcześniej. Ui.
No i spadł. I kolegi nie ma. No ale chcąc, nie chcąc, obstawiam, że i tak będziemy jeszcze walczyć z nim nieraz.
Let's hope that's the last of them.
Tak mi się wydaje. Tak pewnie będzie. No ta gra lubi o tym nam mówić. <clears throat> Tak samo jak jest z Tyranem. Już raz walczyliśmy z Tyranem, no i kurde, drugi raz też go mieliśmy już.
Come on.
Tylko że Ada pewnie jeszcze się pojawi, tak samo jak i on.
Ada! Ada, where are you?
Over here!
Ada! I was getting worried there for a sec.
I can't get it out.
I, I don't know if I should, uh...
Just do it. I can't walk like this.
Okay. It's gonna hurt. Hold on.
I can do it myself.
Just relax, okay? So, what do we do now?
Get yourself out of here. While you still can.
I'm not just gonna leave you. Not like this.
You don't understand. The situation's worse than I thought.
You're not getting rid of me that easy. You protected me. Now it's my turn.
Didn't realize we were keeping score.
Grab my shoulder.
Oh, don't push it, rookie.
Okay, I'm just trying to help. Watch your step.
<laughs>
You want to help? We have to get to the nest.
Nest?
Umbrella's lab, right beneath us. Annette let it slip. That's where the virus samples are. You up for this?
I think I could fit it in my schedule.
Jakbym miał w ogóle na tą...
Come on. We got work to do.
Ten, y...
Yes, ma'am.
Kurde, co zapomniałem. Jakbym miał w ogóle co do powiedzenia w tej kwestii o... O, to to wyjdziemy, może coś fajnego będzie. Na przykład jakiś szopek. O, o, o. Jakiś szop by mógł być tutaj. Cokolwiek, serio, nic? Ale dziadowo. Nie tam. To mi się nie podoba, jak tak. No co, biegamy tu na górę, nie?
The cable car will take us down to Nest. My wristband's our ticket to ride.
No.
Nice. Where'd you get that?
Borrowed it. Anyway, we're almost there.
Tyran pewnie jest. No i dobra, jesteśmy już z powrotem. Niestety, bo chwilowa, dla was chwilowa przerwa, no tak naprawdę cięcie dla mnie to trwało parę godzin.
Nie lubię tak nagrywać. Głupota bez sensu, jak damy. Gorzej. Nie no, teraz śmiesznie było, jakby jakiś ciulek nas zaatakował, nie? Typu Tyrant albo jeszcze jakiś inny. To już w ogóle byłoby śmiesznie. A bym się nie zdziwił tak naprawdę. Dobra, chodzi. Adzia, dawaj. Szybciej. Ty, i właśnie. Tamten spadł na dół. To pewnie jak spadł na dół, to się pojawi w tym ulu na samym dole. Coś to jest bardziej niż pewne, mi się wydaje. To byłoby śmieszne, jakby z tego, tego wyszedł ten Tyrant cały. No. Czyli będziemy jechać na górę.
This may be a one-way ride, so be prepared, Leon.
Mhm. Nie! Nie no, nie mówcie mi, że już jest ostatnie. Nie, to nie mówcie mi tak brzydko. Dobra, tu tak naprawdę wszystko mam. <clears throat> Przejrzyjmy tutaj. No nie mogę, bo tutaj mam otworzyć wideo. Mm, nie otworzę tamtego. Bo gdzieś tu miałem... Um, m, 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 tu warsztat tutaj. Gniazdo wtyczki. A nie, to nie tutaj. Wejście do kanałów. O, skrzynia przed. Do kanału, to to nie. Stół R P D też nie. Podziemny zakład. O. Tu środek. Dół. Tutaj. Futerał na broń specjalną. Hmm. Jeszcze nie mamy. Nie możemy. No dobra, ale posterunek. Tutaj nie mogę. Tu nie mogę. Na B jeden tutaj nie wiem. Pewnie coś odwaliłem i dlatego nie mogę. Tu biuro komendanta. Też nie mogę. I tutaj. No dobra, no co? Jedziemy w dół. Zobaczymy, co to z tego będzie. Obstawiam, że Tyranta.
This tram is bound for Nest. Do not exit until the final destination.
Albo Tyranta, albo tego, co z nim walczyliśmy, to pewnie ten pociąg go zniszczy czy coś. Tak jak było w pierwszej części filmu.
You know what I was thinking?
Ten taki ten potwór.
I can't wait for the F B I to raid Umbrella headquarters and take those bastards to justice.
I agree, but to be clear, you're not working in official capacity. This is a federal case. Once we get the G-Virus, I'm back on my own. Hey, Leon. Trust me?
You trust me?
Honestly, if I didn't, you'd probably be dead.
Right.
I, I thought I might need your help, and I was right. If you can secure the G-Virus, I can make sure what happened in Raccoon City never happens again.
Ada, you said it yourself. It's a federal case. I don't have the authority.
Leon, look at me.
I'm a liability now. If I'm gonna finish this case, you're the last hope I've got.
I'm not just gonna leave you here. What if you're attacked? What if you need help?
Hmm? Tak.
I'll be fine. Don't worry about me. I gotta see this through. And I want to see you again.
Się owija wokół paluszka.
I got plenty to live for, trust me.
Now arriving at Nest.
Go. Please, we don't have much time. You're gonna need this.
Uuu.
Okay.
Leon! I'm counting on you.
I know.
Szczerze powiedziawszy, to ona też ma przesrane. Ze względu na to, że no to będzie siedziała sama. Też za dobre nie jest moim zdaniem. Dobra, chowamy to wszystko. To chowamy. Nie, no to zostawimy Magnuma. A Magnumkę sobie zostawmy, nożyk też, to też. Mamy jakiś już połączony proszek, a właśnie, zobaczmy. Czekajcie, tab. O, tak sobie zrobimy. Prochy strzelnicze. Od groma mam tych różnych rzeczy. O, dobra. Wyjmij. <clears throat> Noże, klucze. Klucz samochodowy jeszcze i rolka filmu. No dobra. To już mamy. Tu na górze nic nie mamy. Chyba że jakiś shop będzie. Nie ma shopa. No dobra. No to lecimy w dół. No Jezu, jeszcze takie te bieganie po tych schodach. Aj, tam idź pan. Mm. Ciekawe, co tu będzie. Bo to nie może być tak, że tu będzie spokój. Nie? Wiadomo. Tu coś na sto procent się stanie. Za spokojnie to nie za dobrze.
For your safety, stand clear until the doors are fully open.
Mhm.
For your safety, stand clear until the doors are fully open.
Jestem.
For your safety, stand clear until the doors are fully open.
Dobra, i co? I zamkną się pewnie za mną.
Welcome to Nest. Enjoy your visit.
Witamy w laboratorium.
O, shish kebab. Mhm. Jakieś dokumenty.
Okay. I wonder where the G-Virus is.
No, bransoletka z identyfikatorem, no dobra. Super, pracownik, aha, pewnie tego wyższego szczebla by się przydało zdobyć, nie? Obstawiam rejestr pokoju wypoczynkowego. Okej. Nie wiem, czy to coś mi dało, ale chyba nie. Tutaj co jest? Security room. O! Holy shit. Dobra, bierzemy to. Tu nic nie ma, tutaj też nie. Jest jakiś komputerek. <clears throat> O, notatka. O, mapa. Aha. Czyli co, to, to, to wszystko? Gdzie tam? Taka mapa. Z. No nie, no to wszystko. No co to mi pokazało tyle, co ja sam wiem? Laboratorium, bransoletka, nie, inne, notatka nie, posterunek, laboratorium. Nic. Brak danych, list od właściciela sklepu C. Samouczek, posterunek. No to na posterunku mam wszystko. A nawet no to mam, labor... I tam. Mam zbadane, mam zbadane, dobra. Właśnie. A jest może ten szopik tutaj? Nie. Nie ma, bo w sumie on też dźwięk taki charakterystyczny wydaje. Tu na pewno nie wejdę.
Authorized staff only beyond this point.
No właśnie. Nie mamy gościa.
Guests must refrain from entering.
No właśnie. Czyli musimy iść tu. Musimy znaleźć yy, pracownika. Wiecie co najgorsze? To pewnie będą te lizacze tak zwane. Tego sobie troszkę na spokojnie pochodzimy. Gin.
Just...
Gincie. O kurde, też ta jakaś. Gin.
Jesus.
Dobra. Ta powinna zginąć, tamto też. No i dobra. Paliwo. Uuu.
Our menu is designed for your nutritional needs using our latest biological research. Please enjoy our tasty selection of healthy foods.
I któryś się tu odezwał jeszcze.
O! Jeszcze jakiś się odezwał. No nie, to jeden tylko, tak? No nie, widzisz, mówiłem, że jakiś się odezwał jeszcze.
Son of a bitch.
Patrzcie, no co chwilę ja muszę w nich strzelać, coś to jest chore. Mam nadzieję, że już nie żyjecie. Dobra. Roger dead. No, tam na górę pewnie muszę wyjść. A co tutaj wszystko? Nie, widzicie, nie zebrałem. <clears throat> No, tu nie sięgnę, bo muszę przejść na drugą stronę jakby. O, widzicie, nabojki. Może być i zamiana, no coś to jest bez różnicy, kurna. O! Granada. No dobra, już teraz na... Nie. Nie mam wszystkiego. I w kawiarni nie mam wszystkiego. Hmm. No dobra, no, na górę. Uuu. Wentylacja. Nie podoba mi się. Tutaj do kuchni zaskoczymy. Op. Dobra. Jesteśmy w kuchni, tu musimy to zgarnąć. I teraz pewnie, teraz... Czy tak? Jeszcze nie. Nóż. O kurde, tej miejsca już nie mam, trzeba się wracać. Patrz to. Frajerzyna. Gin. Tak, jeszcze kontrolnie magazynek w ciebie wrzucę. Dawaj, oddawaj mnie noża. To się jeszcze tu żyje. A. Tutaj jakaś gnida jeszcze żyła. <clears throat> Pokój wypoczynkowy i pewnie do tego pokoju jakoś się tam zostaniemy, nie? O, widzicie, tu już jakaś rączka jest. Sielsy. Bierzemy, nie? Dobra. Krankenwagen, że tak powiem. Patrzysz, to Krankenwagen nie jest. A. Mam w ogóle gdzie to schować? I nie. <clears throat> Mogę to z czymś połączyć? Nie. Kurde, ten granat, no.
W ogóle... O! O! Hi! Ej, no to dobra. Porządku. Czemu to zrobić? Ty? Nie. To? Nie. To? Nie. To? Nie. Mów? Ej, jakby... A, wkład... Cholera jasna, no. Dobra, za tego... Granata, granata. Yy, możemy połączyć? Nie. Chyba nic, nie można niczym. Nie można. A czekajcie, a mogę to obejrzeć? O! I teraz może będziemy mogli ten futera otworzyć. No zobaczymy. Dobra, to wyrzucamy. Tak, bierzemy kartę magnetyczną.
This might come in handy.
Może się przydać. Nawet nie tu. Tu nie ma nic. Patrz to no. Tam na górę już chyba... No nie wejdę. Bo teoretycznie bym przeskoczył, no ale... Tylko w teorii. Patrz to, no czy ja czegoś nie widzę? Czy ja ślepy jestem? Kom- tutaj? No nie. Tutaj. Połącz. Dobra, a ty kurde frajerzyna ze Szczecina. Aha, czyli to wymieniłem sobie wkładkę i jest w porządku, ale głupie. No nie, dobra. Ale dzięki temu mam teraz przejście, jak rozumiem. No nie. Ale coś czuję, że przez to, że mamy tu dostęp, to coś się tu odwali. A, przejdziemy się spokojnie. Aha. No dobra, nic nie ma, okej. No nie powiem, trochę zdyg zdygany jestem.
Doctor Lee, your presence is urgently requested by Chief Cartwright
Okej, o obszadzie wschodnim, spoko. No z tym będę raczej chodził. Te raczej rzeczy będę potrzebował, tak mi się wydaje, nie?
in the East
Pokój wypoczynkowy, no tam będziemy musieli wrócić.
area.
Dobra, no to czekajcie, czekajcie.
Czekajcie, czekajcie. Jesteśmy w laboratorium już, tak? No dobra. No co, to będzie chyba już <laughs> na tyle w tym odcinku. No tak mi się wydaje, bo już trzydziechę to chyba ma. A raczej ma. Także do tego mniej więcej dążę. Także dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się i do następnego razu. Siemaneczko.